Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, co z tą Polską. Spróbujemy sobie sprawdzić, jakie losy czeka Polskę w obecnej sytuacji politycznej na świecie. Myślę, że wielu z nas zadaje sobie to pytanie, czy jest się o co martwić, co będzie się u nas działo, więc spróbujmy zaglądnąć do kart. Co dalej będzie działo się z Polską? Co dalej będzie się działo z Polską w obliczu tych sytuacji? Poczekajcie, zaraz położę karty i będziemy gadać. No więc tak, kochani, w obliczu tej sytuacji, która ma miejsce geopolitycznie i politycznie, Polska odniesie straty, ale głównie finansowe. Nie wypadła mi tu karta wieży, czyli typowej destrukcji. Nie wypadła mi tutaj ta karta wieży pod kątem faktycznie zburzenia budynków, czy zrzucania bomb, czy totalnej totalnego zniszczenia i budowania na nowo, więc w moim mniemaniu, w moim odczuciu na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej nie będą toczyły się stricte walki, stricte jakieś tam sytuacje, <clears throat> które kojarzą nam się z wojną, tak? I to, co dzieje się na przykład w sąsiednim tutaj państwie. Muszę mówić ogólnikowo, żeby mi nie zamknęli kanału, więc ogólnie Polska straci, ale finansowo. Finansowo tutaj będą puste obietnice, tutaj dojdzie do zdrady, do pustych obietnic, do działań, które nie przyniosą rzeczywistych efektów. Ktoś tutaj nie będzie myślał logicznie. Będziemy mogli liczyć na wsparcie. Będziemy mogli liczyć na wsparcie. Otrzymamy pewną pomoc. Kiedy przyjdzie oczywiście na to pora, kiedy przyjdzie na to czas. Dużo się będzie działo, no dużo się dzieje na arenie światowej, więc no tutaj żadnej Ameryki nie odkrywam przed Wami. Dużo będzie intensywnej komunikacji. Dużo będzie współczucia, dużo będzie pomocnej dłoni i naszej w stosunku do sąsiedniego państwa i w momencie, kiedy my będziemy potrzebowali jakiejkolwiek pomocy, to tutaj zjawi się osoba, która będzie wyznawała pewne wartości duchowe, będzie pewnym autorytetem moralnym, który pomoże jakby podnieść się z tej sytuacji. Nie widzę tutaj dramatów. Nie widzę, słuchajcie, jeśli chodzi o siódemkę mieczy, to jest tutaj znowu pewnego rodzaju rozczarowanie, tak? Cztery kielichy, mleko się wylało. Ale dalej pod pewnego rodzaju ochroną nas. Tutaj przy siódemce mieczy ktoś będzie, no mam wrażenie, że Polska na razie ona się przygląda, obserwuje, co się dzieje na arenie światowej. Próbuje złapać balans w tej sytuacji.
Dobrze by było, gdybyśmy się nie mieszali w ten konflikt. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy mówi o odpoczywaniu. Popatrzcie, mamy białe pióra. Białe pióra symbolizują aniołów. I tu jest wskazówka na to, że powinniśmy nie mieszać się w tą sytuację, obserwować z daleka, co się będzie działo, złapać jakąś równowagę, tak? Czyli jakby wiadomo, bronimy swoich granic, ale nie pchamy się tam, gdzie nas nie chcą, nie wbijamy kija w mrowisko. Natomiast jakby ta siódemka mieczy, ta zdrada, to kłamstwo, te puste obietnice mogą dotyczyć się tego, że możemy nie stać cały czas z boku, obserwując. Polska stoi przed jakimś wyborem. Natomiast będziemy oczywiście widzieć, co się dzieje na arenie światowej. Na ten moment chciałabym Was uspokoić, że nie widzę tutaj wieży, nie widzę tutaj zburzenia, odbudowy na nowo Polski. Polska może mieć jedynie co? Stratę finansową. Możemy czuć się oszukani pod tym względem. Wiadomo, kto na tym zarabia, zarabiają na tym banki i osoby, które mają na tym zarobić. Kochani, tyle ode mnie. Pamiętajcie, pozytywne myślenie, pozytywna energia, spokój, harmonia, tylko to jakby w skali globalnej może nam pomóc przetrwać tą sytuację. Kochani, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.